Fortnite bez budowania zniszczył Fortnite? Od dawna widzę pod moimi materiałami, szczególnie na TikToku, wojnę pomiędzy graczami, którzy uwielbiają no builda, a tymi, którzy go szczerze nienawidzą i mocno go obśmiewają. Dlatego dziś stwierdziłem, że warto po ponad roku od wydania go porozmawiać o tym, co wniósł do Fortnite. Zanim jednak to zrobimy, zostaw koniecznie subika, bo tylko niecałe pięć procent osób to zrobiło, i łapkę w górę. Już bez przedłużania, zaczynajmy. Prawie ostatnie trzy tygodnie spędziłem grając no builda solo na turnieju szefów. Przez to, że nie udało mi się zrobić quali, więc trochę pograłem. I muszę powiedzieć, że pomimo wielu sytuacji, gdzie miałem już dość tego trybu, na przykład zostawiając komuś dziesięć A P czy dostając od snajpa, to naprawdę przyjemnie mi się grało tego no builda. Gdy no build został wprowadzony, wielu youtuberów, streamerów i ogólnie content creatorów powróciło do gry, na przykład Ninja czy Tfue, czyli jedni z niegdyś najpopularniejszych Fortnite'owych twórców. Wtedy też wraz z wprowadzeniem go rozpoczęła się wielka wojna pomiędzy graczami z no builda a graczami z builda, gdzie pod niektórymi moimi TikTokami w zależności od tematu padają komentarze: dlatego nie gra się Fortnite z budowaniem, lub odwrotnie, to gra w Fortnite bez budowania. I jest tak dosłownie za każdym razem, gdy da się taki komentarz napisać. Jednak nie można zaprzeczyć, że to, że mamy oba te tryby, czyli z budowaniem oraz bez, przynosi korzyści dla samej gry. Mamy swobodną możliwość wyboru, w co chcemy grać. Budowanie jako mechanika, która pozwoliła Fortnite'owi na tle konkurencji bardzo mocno się wyróżnić i prawdopodobnie przez to do dziś jest tak popularna, jest obecnie rzeczą, która najbardziej odpycha nowych graczy, ponieważ tak zwany próg wejścia jest relatywnie w porównaniu do innych casual gier bardzo wysoki. Bądźmy szczerzy, jest ciężko nauczyć się dobrze budować i nie wszyscy mają na tyle czasu, żeby to zrobić. Turnieje Zero Build to kolejny bardzo ważny aspekt do poruszenia. Już od dłuższego czasu mamy, czy to realne turnieje o pieniądze organizowane przez Fortnite, czy coś takiego z kina. Mamy też turnieje for fun, fill cupy, gdzie głównie grają ludzie nie mając zbyt wielkiego doświadczenia Fortnite Competitive. Tak moim zdaniem jest to bardzo dobry początek, który pewnie zachęcił niejednego gracza do spróbowania swoich sił competitive z budowaniem. Jednak w jakiś sposób na tych właśnie turniejach Zero Build znajdziemy znacznie więcej cheaterów niż w turniejach z budowaniem. Pomimo że ci cheaterzy potrafią strzelać nawet przez budowlę, więc zupełnie nie wiem, czym jest to spowodowane, ale na pewno jakiś powód musi być. Jednak mniejsza z tym. Od dłuższego czasu widzimy również, że turnieje pokroju turniejów streamerów są organizowane częściej na trybie bez budowania. Dlaczego? To bardzo proste. Gdy jeszcze Fortnite organizował eventy typu Pro E M, czyli jedna znana osoba grała z jednym prosem, nie było trybu bez budowania, a ci ludzie z kategorii influencer nie mieli zupełnie żadnych szans starć z ludźmi z kategorii pros. Starsi gracze pamiętają, jak w jednym takim wydarzeniu na World Cupie brał udział Jacob z jakąś babeczką, która spadła mu z mapy do wody i umarła.
No ale zobacz, przez kogo zostali wyeliminowani, przez zwycięzców pierwszej gry.
Zdarza się. No nie dziwię się, nie dziwię się. Nawet Motor na oficjalnym streamie napisał
Ale tutaj mamy Jacoba i Claire, która wypadła z mapy!
Claire?
Claire wypadła z mapy! Claire, Claire wyeliminowała Claire!
A on i tak zdołał wygrać grę.
Zobaczmy teraz Jacob na high groundzie, to jest ogromna przewaga. Zobaczcie, Cloak i Tfue!
Zobacz, jak będzie na nich wyjść teraz, uwaga!
Jacob teraz! Mój Boże, czy to jest gra życia Jacoba?
Jeden na jeden!
Czy Jacob zapamięta tą grę do końca swojego życia? To już na pewno, ale jaki będzie tej gry werdykt? I Jacob wygrywa! Zabija Cloaka i staje się naszą dumą. Co żeś on...
No bo bądźmy szczerzy, ludzie, którzy nie grają w Fortnite codziennie, są bardzo w tle, stawiając ich przy ludziach, którzy opierają swój lifestyle na jednej grze. I tutaj wchodzi tryb bez budowania. Na tym trybie każdy ma szansę coś zrobić. Szklany sufit skilla jest o wiele niżej niż na trybie bez budowania. I dopóki gra trwa, każdy ma szansę ją wygrać. Turniej szefów jest dobrym tego przykładem. Zostali tam zaproszeni tacy ludzie jak Ernest czy Lempy.
A z drugiej strony Kubik i Niwzi. I co prawda wciąż większe szanse na wygranie tego turnieju mają Kubik z Niwzim, to drużyna Lempian, która nie gra chyba codziennie po kilka godzin w Fortnite, wciąż ma szansę zająć dobre miejsce. Swoją drogą, jeśli jesteście zainteresowani tym turniejem, to już w środę będę streamował jego finale na tym kanale. Jestem w drużynie It's Szymiego, także zapraszam, bo będzie ciekawie. I na pewno powalczymy o jakieś wysokie miejsce. W tym roku odbywa się również DreamHack, który jest w całości no build. I już mieliśmy finały pierwszych kwalifikacji, gdzie jeden z graczy nie grał zupełnie zwykłych turniejów, a jest znany z rekordowej ilości winów w zwykłych grach, a i tak bardzo dobrze mu poszło. Chociaż już samo znalezienie się w danych finałach to całkiem niezłe osiągnięcie. Pokazuje to, że na tym trybie walczyć o zwycięstwo może każdy. Warto jeszcze na sam koniec wspomnieć o wpływie tego trybu na samą metę i mapę Fortnite. Przez to, że na trybie bez budowania nie możemy oczywiście budować, już nikt, to już nigdy więcej nie dostaniemy mapy pokrytej wodą, tak jak w sezonie drugim chapteru pierwszego, czy też miejscówek takich jak Polarny Szczyt z chapteru pierwszego. Od momentu wprowadzenia Zero Builda wszystko, co zostaje dodane do Fortnite, musi zostać sprawdzone pod kątem tego właśnie trybu. Tak samo jest z przedmiotami, bo bez budowania przed minigunem czy też R P G-iem się nie obronisz. W ten sposób Zero Build wywiera spory wpływ na całą grę. A więc czy Fortnite Zero Build jest potrzebny? A moim zdaniem bardzo. Właśnie przez to, że może zostać przedstawiony o wiele szerszej publiczności niż tryb z budowaniem, przy znacznie niższy próg wejścia, gdyż nie trzeba być niesamowicie uzdolnionym mechanicznie graczem, żeby spróbować swoich sił. Świetnie sprawdza się przy turniejach streamerów, Twitch Rivalsach. To moim zdaniem sprawiło, że przez ostatni rok Fortnite bardzo mocno zyskał na wizerunku. Już nie słyszę wielu opinii, że Fortnite to gra dla dzieci i szczerze to jestem szczęśliwy, że jestem częścią tego wspaniałego community. Osobiście dalej wolę tryb z budowaniem, jednak i tak lubię popykać czasem na no-buildzie, szczególnie ze znajomymi na przykład z klasy, którzy nie są tak skillowi jak ja, lub też po prostu taka okazja jak turniej szefów, więc jeszcze raz informuję cię, że w środę będę streamował jego finały, a tam prize pool wynosi dziesięć tysięcy euro. Więc jeśli nie chcesz tego przegapić, zostaw suba z dzwonkiem i to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!